Dzień dobry widzowie, dzisiaj jest spektakularny dzień! Spektakularny z tego względu, że ja ucieknę z tego miejsca i dostanę się do moich szanownych perpanów, przyjaciół Paliona, Lolo, Bola i Milki. Oczywiście na ich rejsie na statku, mam nadzieję! Mam nadzieję. Czy dzisiaj dołączymy do nich? Nie wiem, ponieważ nie wiem, dokąd dopłynę, jakie są moje tutaj myśli i starania. To widzowie oczywiście wszystko dzisiaj będziecie notować, ale powiem wam, że nawet mi się spodobało bycie tutaj w tej pułapce, z tego względu, że ja tutaj tak naprawdę jestem zszokowany, jak beznadziejnie można więzić towarzysza. No bo tak, ja mam całą zbroję, dostałem w ogóle od Yetiego, bo mieliśmy jakieś, nie wiem, PvP na jego odcinku i dosłownie dał mi całą zbroję. Dostałem w ogóle też tutaj taką neterytową tutaj, jak to się nazywa, takie do kopania, wiecie, tego, tam liści czy czegoś. Mam to, no a w dodatku on nawet się nie skapł, że ja dalej te itemki mam tutaj te wszystkie i ja po prostu tego, widzowie, totalnie nie rozumiem. Ja nie mogę tutaj dłużej siedzieć, ja was przepraszam, że ja aż tyle tutaj siedzę, ja po prostu chciałem się jeszcze czegoś dowiedzieć, ale nie ma o czym. Yeti to jest po prostu dziwna istota, z którą nie chcemy mieć raczej nic wspólnego, bo to jest po prostu zbyt proste siedzenie tutaj. Ja stąd dzisiaj wychodzę. Ja dołączam do moich przyjaciół, dzwoniłem do nich wczoraj, słyszałem, że mają tam jakieś problemy, także ja do nich dołączam i idę im oczywiście pomóc. Ja oficjalnie Żaba Dave. Nie wiem nawet, w którym kierunku się udamy, potrzebuję kompas i potrzebuję na pewno masę łódek, fajerwerek i innych rzeczy. Widzowie, subskrybujcie oczywiście kanał, teraz jeszcze raz na to zostawcie łapeczkę w górę. Ostatnio dobiliście bardzo dużo łapek, miałem na 2000 łapek zrobić pompki. Zapomniałem o tym. No i dzisiaj tego też nie zrobię, przepraszam, zrobię to jutro, okej? Ponieważ bardzo mi się śpieszy, za chwilę muszę wychodzić do bierzmowania mojego młodszego rodzeństwa, także muszę się śpieszyć, widzowie, ale, co jest teraz najważniejsze, to to, że ja zabieram ze sobą te wszystkie łupy, które tutaj zostawiłem ostatnio, z tego względu, że raczej Yetiemu się już nie przydadzą, a ja nie chcę w tym momencie, widzowie, dzisiaj oddawać mu moich pieniędzy, więc tak, ja, znaczy to nie są moje, to są jego pieniądze, w sumie go okradłem, <laughs> ale no dobra, on by zrobił to samo, on też by mi nie oddał, więc ja to wszystko zabieram, widzowie, i ja sobie gdzieś to schowam w domku, bo na wyspie, na przygodzie, na Teneryfie, czy tam na jakiejś innej super wyspie, my tego nie potrzebujemy. My potrzebujemy tylko i wyłącznie patyk i ewentualnie jakieś rzeczy. No i widzowie, co ja wam będę kłamać? Pstryczek jest z tej strony, okej, czyli to sobie zniszczymy, nara. Ja powiem tak, to jest najbardziej beznadziejne więzienie, w jakim ja w życiu byłem. Sprawdziłem, jestem sam na serwerze, mogę robić co chcę. Nikt na mnie nie patrzy, nikt mnie nie obserwuje. To jest największa beznadzieja, jaką widzieliście kiedykolwiek w historii tego kanału. Nikt nigdy nie więził mnie w Minecrafcie w gorszym więzieniu. Zapamiętajcie to, bo ja myślę, że to jest dość mimo wszystko ważne w tej całej historii, że to było aż tak beznadziejne, że no ja w więzieniu miałem dosłownie wszystko. No żyłem jak król, jedyne czego nie miałem to jedzenia. No i bardzo bym chciał odzyskać moje stare itemy, które miałem, a mianowicie moją elytrę, poczciwiaki, bo tam miałem naprawdę fajne enchanty. Dodatkowo miałem też sporo fajerwerek. Tylko właśnie, gdzie by to wszystko było? Gdzie on by to mógł ukryć? Tu jest jakieś łóżko, to nie. Ender chest, no ale ja w Ender chestie nic nie... Dobra, no mam jakiś syf, ale no to z Ender chesta to mi się raczej nie przyda. O, sorry, widzę, musiałem sobie zakaszleć. Dobra, tu czy coś mamy? Tu jest zwykła skrzynka, tu jest Ja nie wiem, ja po prostu nie wiem, on te moje itemy wszystkie dał. Nie wiem, ja tego nie rozumiem, on te wszystkie, to są moje itemy, patrzcie. No to są moje itemy, to są jeszcze te kordy. No nie wytrzymam, nie? Dobra, dobra, ten człowiek jest niesamowity. Ja nie miałem drugiej elitry, to może jeszcze coś tutaj zamieszał, ale dobra. To odłożę, to też odłożę, wezmę sobie lepsze, wezmę sobie trochę jakiś tam element drobnej zbrojki, mimo że go tutaj nie ma wcale dużo. Tego raczej nie będziemy potrzebować. Może, że sobie jeszcze założę te spodnie, widzowie, chociaż my tego na przygodę raczej wszystkiego i tak brać nie będziemy. Ja chcę sobie zrobić wakacje, widzowie. Ja chcę sobie tam polecieć na spokojnie, bez żadnej presji i temów na mym garbie. Więc ja to odłożę, te sekretne dorsy też tego nie potrzebuję. To nie są itemy, które ja tutaj bym jakoś bardzo potrzebował. 300 taki fajerwerek sporo. Wezmę tą zapasową elytrę z tego względu, że może ona się jeszcze przydać. No i okej, wychodzimy stąd. Którędy to było? Tędy to było? Tędy to było te wyjście? Tak się jakoś tutaj wychodziło? Tak, tak, trzeba tutaj wylecieć po prostu. Okej, dobra, dzień dobry, witam serdecznie. Najprostsza ucieczka z więzienia, chciałoby się rzec. O, dziękuję, teraz już się na pewno udało. Najprostsza ucieczka z więzienia, bo nawet bez żadnych potek na niewidkę, bez żadnych podkopów, bez niczego, po prostu swojsko wychodzimy sobie z więzienia, jak gdyby nigdy nic. To ja bym tego nawet nie nazwał więzieniem, to była jakaś próba uwięzienia mnie, ale widzowie, beznadziejna. Szanujmy się, beznadziejna pod każdym aspektem. Ja w tym momencie też... Jak widzicie, mam zerowy level, zero doświadczenia, bo mnie zabił ten palant kilka razy, ale to nie jest problem, kochani, z tego względu, że ja, tak jak mówię, ja na tamtą przygodę do chłopaków chcę dołączyć z zerem, po prostu materialnym zerem. Ja chcę się tam wykazać siłą survivala minecraftowego, tego, że potrafię sobie poradzić w ciężkich warunkach i to wam, widzowie, dzisiaj udowodnię, a bardziej nie dzisiaj, tylko na przełomie następnych kilku dni. Ale jeszcze zanim tutaj się rozbiję i zginę, to widzowie, subskrybujcie oczywiście też mój drugi kanał, ponieważ tam dziennie wpadają filmy, naprawdę solidne filmy. Ostatnio na przykład trollowałem rodzeństwo zbieraniem diaksów, to wrzuciłem sobie dzisiaj. Dzisiaj? Wczoraj to wrzuciłem, ale polecam wam to sprawdzić, bo dzisiaj wrzuciłem też inny kozacki film. Oczywiście wam się wyświetli adnotacja tutaj, tam jest bardzo ważne info odnośnie Pickersa, ale to musicie zobaczyć sami. Dobrze, ja ląduję in my house here, okej, dzień dobry, witam serdecznie. Tutaj podobno na mnie czeka jakiś kompasik. Coś, co ma mnie doprowadzić do celu. Tylko właśnie w jaki to ma być sposób? Deyv, wypłynęliśmy w rejs, znajdź nas, ten kompas prowadzi ciebie do nas. Okej. I to jest to, co ja już widziałem. Bo ja to widziałem. Ja to widziałem, kochani, jak Yeti właśnie zostawił mi te tabliczki, tylko że ja wtedy byłem bardziej skupiony na nich, a ten kompas po prostu olałem, za co oczywiście przepraszam tutaj chłopaków. Nie powinienem tak zrobić, aczkolwiek, no wiecie, panowie, sprawa była nagła. Ja bym chciał sobie jeszcze tylko znaleźć, czy gdzieś mam jakieś jedzenie. Tutaj niby 40, co to jest? Przyjmuję ten dom, jestem ropuchą.
Okej, dawno mnie tutaj nie było. O, wpadajcie na serwer, serdecznie zapraszam, kidowice.pl, mój oficjalny serwer. Z 4 typy w Minecrafcie, spoko, można sobie fajnie pograć. Skygena ostatnio bardzo sporo gramy. Dobra, to jest surowa ryba, a ja bym chciał mieć pieczoną. Czy ja dostanę jakikolwiek prowiant? O, dziękuję, no i dzięki, bo ja chciałem tylko sobie tak naprawdę hapeki odłożyć, znaczy odrodzić i ja więcej tego nie potrzebuję, więc ja... Dobra, okej, to sobie zostawimy. Okej, wszystko git. Teraz tak, widzowie, słuchajcie mnie, bo to jest bardzo ważne. Ja biorę jeszcze tego jednego bewsztyka właśnie, kąsnę sobie go, że tak powiem. I tak, czy ja mam w jakiejś beczce? Tutaj mam... Co tu robi 60... Ja nie wiem, ja nie wiem, dlaczego w moich skrzynkach są itemy, o których ja nie mam pojęcia. Ja sobie te skarby tutaj wszystkie odłożę od Yetiego, bo i tak nie zależy mi szczerze na tym, żeby jakoś je bardzo chować, nie? One mi nie są w ogóle potrzebne. Ja na brak pieniędzy narzekać nie narzekam. Jest wszystko spoko, to se odłożymy. I tak jak mówię, co ja jedynie sobie wezmę? Wezmę sobie chyba elytrę. No wezmę sobie elytrę, wezmę sobie ze sobą moje poczciwiaki, bo one mi się raczej mogą przydać. Zbroi w ogóle nie biorę. Biorę jedynie masę fajerwerek, to sobie możliwe, że jeszcze dorobię. Chociaż planowo to ja chcę tam w ogóle dostać się wszędzie łódką. Ja tak naprawdę, kochani, biorę drewno i tutaj teraz też zastosujemy ciekawy chwyt marketingowy, ponieważ drewno, z którego zbudujemy łódkę, będzie drewnem z mojego domku, z opału mojego domku. Proszę państwa, to będzie unikalne drewno, które nie będzie takie typowe. To będzie drewno unikalne, tak? Więc ja tutaj pragnę to zaznaczyć. Z tego sobie ulepimy z dwie łódeczki, które prawdopodobnie starczą mi już na cały rejs. Raczej nic mi się nie powinno stać. No może, że jakoś mnie piorun tam trzaśnie i się przewrócę i się obudzę w innym mieście, ale mam nadzieję, że tak się nie stanie i dopłynę do chłopaków. Dobrze, dajmy sobie to tutaj. To sobie robimy z tego łódeczkę, łódeczkę drugą i mamy tutaj elegancko wszystko. Proszę państwa, a więc tak, elytra jest, jakieś tutaj te, ja to nawet odkładam, widzowie. Tak jak mówię, ja lecę w czystą przygodę, ja tylko biorę jeszcze ten kompas ze sobą, chociaż ja... Co jest? Ej! Gdzie? Dobra, nie wiem, co to było, ty, dobra, miałem jakiegoś laga w Minecrafcie, widzicie to? Coś mi się zlagował Minecraft, dobra, nieważne. W każdym razie, widzowie, ja w tym momencie mama, moi amigos, widziałem na odcinku Emilii, bo sobie przejrzałem oczywiście jej kanał, że ona wyruszyła w tamtą stronę. I w tamtą stronę poleciała szukać chłopaków. Ja nie wiem, czy to dobra strona, mój kompanieros wskazywałby bardziej chyba... No nie, no w sumie tam, no nie wiem w sumie, gdzie on by wskazywał, bo ja się na tym, widzowie, nie znam. Ja w tym momencie zakładam elytrę, ja w tym momencie odpalam jumpa, tak, lecę z jumpem i idę, kochani, szukać miejsca, gdzie będę mógł spać. Poczciwiaki, oczywiście ja tutaj szukam też jeziorka, tylko nie takiego jeziorka, bo ja nie chcę, kochani, za bardzo lecieć cały czas na elytrze. Ja bym zdecydowanie tutaj bardziej preferował styl taki... Jezus, to jest jeszcze to stare miasto. Ale czasy, ja nie mogę, dobra. My naprawdę dopłyniemy, mam nadzieję, na koniec świata i jeszcze dalej, naprawdę. Ale powiem wam, że tak, jest przygoda, jest impreza, będzie beka. Ja myślę, że fajerwerk to mi na pewno nie starczy. O Boże święty, jakie my tutaj rzeczy mijamy, wy to widzicie? To są stare rzeczy, OG!
OG, które były bardzo dawno. No nieźle, nieźle jest do tego powrócić wszystkiego, fajnie. Aczkolwiek widzowie, czeka mnie naprawdę bardzo daleka podróż. Mam nadzieję, że elytra starczy mi, chociaż widzę, że może być z tym problem. No i widzowie, ja myślę, że my się widzimy za chwilkę. No jak już trochę polatam i znajdę sobie miejsce do, że tak powiem, usiedzenia sobie mojego tyłeczka na łódce i muca płynięcia wprost do przodu. Dobra widzowie, jestem już po naprawdę sporej podróży, no nie będę wam kłamać, nie, no minęło trochę nocy, no i co, no jak widzicie, nic nie mam, dosłownie praktycznie nic, bo jeszcze przez przypadek zginąłem gdzieś tam w trakcie. No sorry, no na szczęście miałem łóżeczko, więc jeszcze gdzieś tutaj mniej więcej chyba w tej trasie się zachowałem. W każdym razie kompas, dalej w tamtą samą stronę idziemy widzowie, dalej tam jak widzicie, dalej tam jak nam pokazuje. Ja se wbiję w łódkę, żeby wam tutaj zaprezentować, a i właśnie, elitry nie mam, bo mi się zniszczyła. To jest koniec widzowie poczciwiaków oficjalnie już na naszym kanale, bo już nie było po prostu nic, zostało mi 6 fajerwerek. Zaczynają pływać jakieś dziwne stwory, ja nie wiem, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Ale że tak powiem, ahoj, tak, ahoj widzowie, ponieważ płyniemy, są z nami delfiny, są z nami jakieś te, więc ja mam nadzieję, że to już jest ten egzotyczniejszy pułap tego całego miejsca. I ja w tym momencie, że tak powiem, zaśpiewam wam jakąś elegancką tutaj piracką szantę, a mianowicie hej ho, hej ho, do statku by się szło, dziękuję serdecznie za uwagę. Dobrze, widzowie, naprawdę spora podróż jest już za mną, ponieważ lecę już tam jakiś któryś dzień, chłopaków nie widzę, śladów po chłopakach nie ma. Aczkolwiek jestem dobrej myśli, no chyba po prostu trzeba płynąć dalej tymi jeziorkami, tam jest jakaś... Co to jest? Czy wy to widzicie? Kurczę, fix, jakieś te... Jakieś na morze balustrady! Jakieś robią tutaj, wy to widzicie? Dobra, to są jakieś nowe rzeczy, ja... Jakieś morze czerwone! Ja się nie mogę, dobra, dawajcie widzowie znaka, czy wy w ogóle te miejsca jakiekolwiek kojarzycie. Gdzie tutaj chłopaki mogli być, bądź byli, bądź coś takiego. Bo ja lecę, no, tak jak Milki, chyba w dobrą stronę. Tam ja trochę skręciłem też z toru w sumie, tutaj, no widzicie, tak na przykład nie mam tego przepłynąć, że to po prostu obkrążam, nie? I lecę dalej. Aczkolwiek, no nie wiem, to są jakieś dziwne te morza czerwone takie, nie wiem, czy wy to widzieliście tam u kanale. Co jest? Strzelał do mnie, ty! Jakiś pirat! Dobra, to trzeba uważać, bo to jakieś kurcze niebezpieczne stwory są. Tam jest zeżre jakieś, nie wiem, aligator. I będzie koniec żabki Dave'a. Dobra, ważne jest to, widzowie, żebyście mi w komentarzu pisali, czy ja w ogóle dobrze płynę, czy ja w ogóle wybrałem dobry kierunek. Z tego względu, że ja tego nie wiem. Ja po prostu wsiadłem w łódkę, płynę, zniszczyły mi się 4, ale mam jeszcze trochę drewna, 7, no to nie jest dużo, to akurat jest beznadziejny wynik, trochę tam mięsa, ale to z tego względu, że ja tutaj się zbytnio nie skupiałem, ja nawet sobie żadnych tych nie zrobiłem, bo po co? Ja po prostu płynę do przodu, no i oczekuję tego, że w końcu coś nam się ciekawego pojawi, tak? Ponieważ no prócz tych jakichś dziwnych elementów, gdzie jakieś czerwone coś mam, nie wiem dlaczego na mym ekranie i coś mnie tutaj po prostu kuje w oczy, boli, no to tak naprawdę mamy puste morze, nie? Ja w te puste morze to tak płynę któryś dzień, jest spoko, nie narzekam. Dobra, to są jakieś, czekajcie, bo ja nie chcę... Jezus święty, co to za łajby?
Co to jest, ty? Ty, dobra. Nie wiem, co to są za łajby, ty. Ja nie wiem, co to jest, ja nie chcę na to... Ty, tam są chłopaki, czy... Czekaj, no zielone. No zielone niby, no coś tam się pali. Dobra, nie wiem, dobra? Chyba to jest to, ale nie wiem, nie wiem, dobra. Dobra, nie chcę podbijać za blisko. Dajcie mi znaka w komentarzu, czy to są oni, bo jeżeli to nie są oni, to mnie to jeszcze ktoś porwie. Jakiś, nie wiem, niebezpieczny piraci, tam to wygląda jak piracki statek, to nie. Dajcie mi znaka w komentarzu, czy to na pewno są chłopaki, widzowie. Ja was sobie obrócę tutaj, o, w ten sposób do was, żebyście mi dali znaka, czy to na pewno są chłopaki, tamto, o. I jeżeli tak, no to ja do nich wbijam, a jeżeli nie, uciekam, wracam na palionowo. Mi już lepiej było w tamtej skrytce.